Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy z temacikiem. I dzisiaj z nami Kermit.
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Jeden u mnie.
Jeden u mnie.
Spróbuj to przeżyć. Dobrze.
Na dwóch H P. <laughs>
No tak, tak, ważne, że przeżyłeś. Ja już do ciebie właśnie biegłem. Zobaczysz na nagraniu, jak ja z moim tu w kółko tańczyłem.
E, a,
Różańcowe.
ale kolega tam bardzo powoli wychyla, nie wiem, sobie skauta kupię. Pięknie, elegancko, ci powiem.
Dwóch może być u ciebie.
Jest jeden. Dostał raz.
Ode mnie drugi. Kałaszka mi przyniósł.
Kałaszka ci przyniósł?
Jeden u mnie. A nie zeskoczył.
No to patrz.
Zeskoczył. U mnie paka.
No to patrz tam u siebie, ja tam nie patrzę. On ci zaraz może na cicho podejdzie i będzie kaplica.
Nie, bo nie da się z góry zejść. U mnie?
Ciebie?
U mnie. dwadzieścia siedem obity. Dół. Przeszedł. Brawo.
Mm.
Wiem.
Ale za późno mi to powiedziałeś. Plan był dobry, wykonanie gorsze.
Nie patrzysz na celownik swój. <laughs> Gdzie ty patrzysz? <laughs>
Ja patrzyłem w bramę, a nie na jakiś kamień. On mi się tam zlał z tłem. W ogóle nie wiedziałem, kiedy on tam przeszedł.
No znowu u ciebie drugi?
Tak.
Aha, okej.
Kermit, Kermit, Kermit.
Ja ci tu w ogóle jestem potrzebny?
Coś... <laughs>
Szkoda, że w ogóle dwóch poprzednich meczy nie nagrałeś, co nie? Gdzie kierowałem. Dziękuję ci za to.
Ej, w jednym nie kierowałeś.
Ale przypomnieć ci te skauty, jak tam siadały?
Ładnie.
No nie, no to tamtych to nie nagrał, co ty? Jeden po skaucie? Jest tam na dole. Gdzieś tam się kampi.
Na górze jest.
<laughs> O, ja chcę kałaszka. Może się nauczę strzelać z kałaszka. Kiedyś. Tu, tu, tu.
Jest u mnie obity siedemdziesiąt cztery. Zeskoczył prawdopodobnie okno. Góra. Dobrze.
No i widzisz, coś tam jeszcze jednak potrafię grać. E,
No widzisz, dałem ci tym.
oddałeś całą rundę moją. Nie minąłeś się z nimi? Dzień dobry.
Nie, jeden na sadzie czekał, drugi za tym. Nie byłem pewny, czy tam jest.
Aha.
Tego ci nic nie mówiłem, gdzie on jest.
<laughs> Mogłeś powiedzieć, może tam jest, może go tam nie ma. A ten jeden w ogóle grał?
Wiedziałem, że jesteś... Tak, grał, był na shifcie skampiony i wpatrzony tam, jakbyś ty tam miał wychylić za chwilę.
A.
Drugi u mnie. Grubo obity. Uwaga, flash leci. Grubo obity, bo przez ogień.
No, to jeden został.
Gdzie tutaj?
Nie mogę tuptać?
Może iść u ciebie, pamiętam.
Czy on tu sejfuje?
U mnie.
Nie.
Brama.
Niech wychyli. Wyczekaj go. O.
Po co?
Można i tak. E, <laughs> też tak można, nie powiem, że nie, nie zabraniam.
<laughs> Wolałem go zabić, wiesz? Przyjemniej.
<laughs> Ależ oczywiście. Biorę dwieście pięćdziesiąt. Może wejdzie, może nie. Aha, czyli w to samo miejsce biegniemy, no to może wejdzie. Biegną.
Kurnik.
Nieładnie mi to tak zabierać fraga darmowego. <laughs>
Życie. Jest brutalne.
Jakie życie, taki kałach. Mm. No tu, tu.
Dwóch.
Dwóch?
Dwóch. Nic nie obici.
Nieważne.
Jest.
E, tego nikt nie widział. Nieważne.
Ja się nie spodziewałem dwóch tam u mnie.
Ja sobie zepsułem w ogóle grę teraz. E, to nie tak miałem to zagrać. Aha.
<laughs> Ukradłem ci fraga.
Ej, no kolega nie dostał headshota.
Uratowałeś mi życie. Uratowałeś mi życie, bo mi się skończył magazynek. <laughs> Dobra, to więc na razie do następnego odcinka.
Na razie.